Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym wyborze Turoka. Dzisiejszym bohaterem jest tumax tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt na czołgu ciężkim niemieckim E sto. Bardzo ciekawa bitwa z bardzo zacnym wynikiem, także myślę, że interesująca do zerknięcia. Losowanie na Redshire, sześćdziesiąt procent na zwycięstwo i co najważniejsze w tego typu pojazdach, gdy gramy takim heavykiem, nie ma arty, także jest to znacząco dobra <laughs> informacja. Nasz kolega nosi, wozi, przepraszam, amunicji piętnaście apeków, piętnaście hitów i piętnaście A... H E-ków, przepraszam. H E-ki dziewięćset pięćdziesiąt uszkodzeń, osiemdziesiąt pięć przebicia, warto zapamiętać tą wartość. Hity trzysta trzydzieści cztery przebicia i siedemset pięćdziesiąt uszkodzeń. No i apeki, które nie doczekały się buffa, według mnie tego buffa dostać powinny. dwieście trzydzieści pięć zaledwie przebicia na dziesiątym tierze. To niestety sprawia, że bardzo często trzeba korzystać z amunicji hit, ponieważ penetracja dwieście trzydzieści pięć jest to penetracja dobra na tiery ósme, co najwyżej dziewiąte, a dziesiąte. No wybaczcie, ale jak się przebić na przykład we włas E pięć z penetracją dwieście trzydzieści pięć? No nie ma takiej nawet możliwości. Czy przy walce na przykład z I S siódmym, gdzie musi wylosować po prostu poniżej, znaczy musi wylosować powyżej tak naprawdę średnich, średniej penetracji, żeby przebić I S siódmego. Także niestety jesteśmy zmuszeni do używania amunicji hit, która jest oczywiście przede wszystkim droższa, no i wiadomo, że hity są problematyczne przy walce momentami z pancerzami warstwowymi, ale skupmy się na bitwie. Dojechaliśmy do mordowni. Tryb bitwy jest standardowy, także na pewno nikt nas nie skapuje na środku. To jest dobra informacja dla naszego bohatera, Jagdtiger. Z tyłu był I S siódmy i zapowiada nam się tutaj na dzień dobry bardzo interesująca walka, a później będzie już tylko <laughs> jeszcze bardziej ciekawie. Także na razie trzeba sobie poradzić z mordownią. Jagdtiger się wycofał. Z tyłu coś może być, tutaj nigdy pozycja nie jest bezpieczna, ale Tumax jedzie na tego Jagdtigera, typ cztery Heavy. Bardzo twardy rywal. Na tego również z penetracją dwieście trzydzieści pięć nawet nie ma co wyskakiwać, bo tutaj nie byłoby szansy od przodu go przebić chyba w żaden możliwy sposób. U D E S, U D E S zero trzy przebija się przez esetę, chowa się. No i na razie nie wiadomo co zrobi. Gdyby była arta, już byśmy pewnie dostali jakąś bułę. Ponieważ tej arty nie ma, to możemy próbować, ale no nie bardzo jest na razie w co strzelać. Być może po tej drugiej stronie tych hamulców byłoby bardziej ciekawie. Na razie jedyne co zrobiliśmy, to zablokowaliśmy strzał z hita od Udesa.
I wykryliśmy dwóch wrogów. Pojawia się I S siedem oraz typ cztery Heavy. Także są możliwe potencjalne cele do uszkodzenia. Side scrap. Strzał w policzek, że tak powiem, przedni I S A siódmego, ale mimo pocisku hit nie udało się przebić, ponieważ był zbyt duży kąt. jeden do czterech. W hapsach sytuacja dramatycznie zła. dwanaście tysięcy do dwudziestu tysięcy. Wyjazd na I S A siódmego, sześćset dziewięćdziesiąt sześć, no i przebijamy z A P K ten strzał byłby bardzo trudny do przebicia. jeden cztery. I S siódmy nie patrzy, czy wykorzysta to nasz bohater. Niestety podniosła nam lufę. Z A P K również ten strzał by nie wszedł. Tak mi się wydaje. Z hita się udało. jeden do pięciu, tysiąc trzysta uszkodzeń. Dwa celne strzały. Type cztery Heavy. No tutaj oczywiście można było zrobić side scrapa. Type cztery Heavy z H E K, no troszkę szaleńczo. pięćset pięćdziesiąt pięć, wykańczamy I S A siódmego, mamy tysiąc osiemset obrażeń i sytuacja w bitwie robi się dwa do pięciu. Widzimy, co się dzieje <laughs> przy naszej bazie. Wróg prawie taką tyralierą atakuje. Emil, C D C pięćdziesiąt B, trzynaście siedemdziesiąt pięć. No jest źle, jest źle. trzy do sześciu. Przebijamy typa cztery Heavy, dwa i pół tysiąca. I co dalej? I co dalej? Wróg ma znaczącą przewagę. W hapsach troszkę odrobiliśmy, we fragach troszkę odrobiliśmy, ale cały czas sytuacja nie jest bardzo korzystna. pięć osiem. pięć dziewięć. Niestety pięć do dziewięciu. Teraz przepycha się Tumax z, z tym wrakiem, żeby zrobić sobie miejsce. Wyjeżdża niezbyt dobrze. No właśnie, to był błąd tak wyjechać, spory błąd. trzy tysiące obrażeń. Jakby jak Tiger nas postawił na gęsi, to mogło być nieciekawie. No, no, no. Trzeba się kątować, trzeba kątować wieżę. To by z A P K myślę, że weszło, ale nie jest to zbytnio istotne. trzy tysiące siedemset obrażeń, siedem do dziesięciu. Drugi jak Tiger z tyłu A M X pięćdziesiąt B, siedem, osiem, jedenaście w tym momencie. No i oglądamy. Wchodzimy w decydującą fazę bitwy, kiedy zacznie się dziać najciekawiej. Jest jak Tiger, górna płyta, z hita oczywiście wejdzie, cztery czterysta, trzy fragi, z tyłu T pięćdziesiąt, T sześćdziesiąt dwa A. Mamy tego Jagdtigera na dokończenie oraz U D S-a jeszcze z przodu. Tak jest, U D S się przebija. cztery tysiące osiemset, cztery fragi.
Także prawie pięć tysięcy zrobione na mordowni. Ale dziesięć do trzynastu, dziesięć do trzynastu, jesteśmy sami z Jagdpanzerem E sto, który ma Evil Eye, Steel i sześćset sześćdziesiąt sześć W N, także pasuje jak ulał. T sześćdziesiąt dwa dostaje mocnego strzała, nasz bohater ma pięć tysięcy sześćset obrażeń. No i sytuacja robi się bardzo interesująca, jak Panther, Borsuk, Udes oraz T sześćdziesiąt dwa i jeszcze Emil pierwszy. To są nasi wrogowie. Ależ błąd popełnia ten T sześćdziesiąt dwa. Będzie taran? Tak jest. Wylosowało nisko, ale udało się staranować sześć tysięcy trzysta obrażeń, jedenaście do trzynastu. No i oglądamy. I oglądamy cały czas. Nasz bohater korzysta z amunicji hit. Ale teraz zobaczymy, że jest Emil, jest Emil i ta jego wieża. Z tyłu Borsuk, zobaczcie, sam na czterech. Jest, oni są wszyscy bardzo blisko. Oni są wszyscy bardzo blisko. Emil się nie przebił. Przebijamy Emila. Przełączenie na H E ki. Pamiętacie, dziewięćset pięćdziesiąt średnich uszkodzeń. Także przy dużym farcie, jak Panther z lewej, R H M z prawej. Mamy tej sytuację taką troszkę win or fail. Kontuje się do dwóch bardzo dobrze. Przycelowanie w Borsuka, Borsuk się dinga. Przycelowanie w powierzy tysiąc sto z H E K. Decyzja o doładowaniu H E K była rewelacyjna. Wylosowało dużo powyżej średniej. Udało się na jednego strzała zdjąć R H M-a. Teraz powrót do przełączenia na A P ki, bo jest to ósmy tier i poradzimy sobie z nim, ale nie pod takim kątem oczywiście. Prawie osiem tysięcy obrażeń, trzynaście do czternastu. Jak Panther i Udes to są dwa czołgi, które będą próbowały odebrać nam zwycięstwo. Jak Panther jest na fullu, kątuje się bardzo dobrze teraz Tumax. Jak Panther będzie miał problemy, no weszło sześćset dziewięćdziesiąt trzy. Mówiąc szczerze, dużo tych strzałów w tej bitwie weszło poniżej średniej, ale za to ten haeczek, prawie że kluczowy strzał w bitwie wszedł za tysiąc sto, także rewelacja. Jak Panther próbuje, Udes kapuje, to jest dobra informacja dla nas, ponieważ wiemy, że jesteśmy tutaj po jeden na jednego. Wykańczamy jak Panterę, osiem fragów, dziewięć tysięcy sto obrażeń i zostaje nam jeden nierozstrzygnięty problem, czyli Udes zero trzy na kapie. Nie jest daleko, na szczęście nie musimy cisnąć na środek, jeśli by to była spotkaniówka, tylko do naszego kapa. I zobaczmy, jak sobie poradzi nasz bohater. Widzimy, przewaga w hapsach jest, także nie ma problemu. On ma dwieście dziewięćdziesiąt siedem H P, kiedy był ostatnio widany, widziany w zasięgu naszego radia. Jeśli by nie było tej informacji, jeśli on by gdzieś tam dopiero się teraz gdzieś na swoim respie obudził, to miałby, mod by pokazał po prostu tysiąc, tam ile on ma hapsów do pełna. Ponieważ mamy informację i był widziany w naszym zasięgu, to wiemy, że ma dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Był w okolicach kapa, teraz zjechał, jest niedaleko. On oczywiście jest od nas szybszy, także mógłby się ganiać. Jego jedyną bronią to byłoby teraz Ucieczka, wjazd gdzieś na górkę od środka i zabawa z, z, z esetą w inny sposób. W ten sposób oczywiście nie ma najmniejszych szans, chyba żeby postawił go na gęsi. Udes, Udes popra-, robi duży błąd. Obejrzyjmy sobie screeny, bo jest co oglądać oczywiście. Nasz bohater w tej bitwie robi oczywiście odznakę mistrzowską, oczywiście medal Radleya Waltersa za dziewięć kili, czyli medal Deda, duży kaliber i specjalistę. dziewięć tysięcy czterysta cztery obrażenia, dziewięć kili dało naprawdę wyśmienity, y, wynik expa tysiąc pięćset dziewiętnaście, jak na dychę to jest epicko, siedemnaście strzałów oddanych, szesnaście trafień i piętnaście przebić z dystansu większego niż trzysta metrów zero. Wszystko to było zrobione ponad dziewięć tysięcy obrażeń z bardzo bliskiego dystansu, tylko tysiąc czterysta pięćdziesiąt zablokowane przez pancerz. Tutaj nasz bohater mógłby nieco lepiej tym pancerzem operować, wtedy tych strzałów byłoby digniętych, digniętych więcej. Dwa kilometry przejechane, zarobek z kontem premium sto dwadzieścia cztery tysiące, ale ponieważ głównie na amunicji hit, no to na czysto czternaście tysięcy do naszego portfela. Czas bitwy dziewięć minut dwadzieścia jeden sekund. Bitewka ciekawa, z bardzo dobrym wynikiem, z ciekawymi pojedynkami na koniec, no i ten strzał w borsuka, palce lizać, że tak powiem, także good job R N G, <laughs> bardzo to było dobre. No i tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.
I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh.